1 marca burmistrz Lubomierza podpisał umowę z toruńską firmą Agad na termomodernizację obiektu poklasztornego, w którym obecnie funkcjonuje internat Zespołu Szkół. Tym samym zakończyły się długoletnie starania gminy odremontowania kompleksu.
Całość modernizacji energetycznej zespołu klasztornego i internatu w Lubomierzu opiewa na kwotę 10 milionów 800 tysięcy, z czego 7,5 miliona mamy zagwarantowane z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Liczymy też na pieniążki rządowe. Zwróciliśmy się do Rządowego Funduszu Inwestycyjnego o pomoc. Składaliśmy wnioski o blisko 3 miliony. Mamy nadzieję, że całość inwestycji zrealizujemy z pieniążków zewnętrznych, a tylko niewiele będzie to naszych.
O potrzebie dokonania remontu świadczy data jego ostatniego przeprowadzenia.
Ostatni remont, taki porządny, kapitalny obiekt przeszedł 220 lat temu, więc raz na 220 lat, no to można powiedzieć słowami klasyka, że nadejszła wiekopomna chwila, coś niesamowicie wspaniałego.
W najbliższych dniach nastąpi przekazanie terenu budowy wykonawcy i jeszcze w tym miesiącu rozpoczną się prace.
Zakres prac począwszy od dachów, czyli remont praktycznie dwóch budynków na dachach, ogrzewanie w większości budynków, pompy ciepła w jednym budynku rozprowadzone na wszystkie budynki, renowację kilku okien, wymiana 100% okien, renowacja podłóg.
Termomodernizacja znacznie przyczyni się do poprawy jakości powietrza w Lubomierzu.
Ta inwestycja też jest inwestycją skierowana na odnawialne źródła energii, te nasze OZE wszędzie dzisiaj widoczne i powiem, że no 117 odwiertów geotermalnych, jeśli chodzi o studnie głębinowe, zasilanie w energię elektryczną, znikają kopciuchy z internatu, nie ma smrodzenia na Lubomierz. No i za rok, miejmy nadzieję, już będzie tak zwane czyste powietrze w Lubomierzu.
Prowadzone roboty nie wpłyną na funkcjonowanie internatu.
Będziemy starali się wspólnie z wykonawcą uzgadniać poszczególne prace, poszczególne sektory wydzielać. Będzie trudno, ale damy radę. To nie dla nas, myślę, dla wykonawcy i dla nas to nie pierwszy raz, więc.
Planowane zakończenie prac ma nastąpić z końcem sierpnia 2022 roku.